Drink.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, Swalla la la, drink, swalla la la.
Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zróbcie to teraz, klikając tam na dole w ten czerwony guziczek. Dzisiaj będziemy znowu grać w grę, którą jest MOVIESTARPLANET. Ostatnio bardzo Wam się ten odcinek spodobał, dlatego stwierdziłam, że zrobię z tego serię. I bez zbędnego przedłużania przejdźmy do gry. Więc już się logujemy na konto i zobaczymy, co tam się pozmieniało przez te ostatnie kilka dni. Kręcimy kółeczkami i zbieramy pieniążki. Damy troszkę ciszej to. Okay. I ostatni raz kręcimy. Zobaczymy, co teraz będzie. Jej, chciałabym te 200. Stój, stój, jest, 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 jest. Mamy 200. Super. Dobra, nie chcemy kręcić ponownie. Teraz idziemy zobaczyć, co tutaj się podziało w tej aktywności przez ostatni czas. Zbieramy wasze... Ojej, ile autografów. Dziękuję bardzo. Dziękuję. To odbieramy, odbieramy. Aha, dobrze, to jest jakiś luk dla mnie. Odbieramy, odbieramy, odbieramy. Jezu, dziękuję za wszystko. Teraz pójdziemy rozbić świnkę. Dobra, odbierz. Okej, chyba wszystko. O, już 13 level. Ho, ho. To weźmiemy, nie? Bo to takie fajne. Dobra. Rozbijamy świnkę. Opróżnię skarbonkę. I zbieramy wszystko. Dobra, więc tutaj chyba wszystko już. Chcę tylko czat wyłączyć. No więc myślę, że już wszystko. Teraz co się zmieniło od ostatniego odcinku? Kochani, założyłam klub na MOVIESTARPLANET, Loverki, Szanelki. Już Wam pokazuję wszystko, jak to wygląda. Moje kluby, więc zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do tutaj dołączenia do naszej grupy, do naszego klubu. No i kochani, spójrzcie, mamy swój znaczek, tak jak Wam obiecałam i tak jak tego chcieliście. Więc jeśli ktoś chce dostać ode mnie prezent bądź autograf, musi mieć w opisie ten nasz tutaj znaczek. Ale większość z Was nie wie, jak ten znaczek tutaj zrobić, dlatego już Wam pokazuję. Więc otwieramy nową kartę Google i wpisujemy w Google znaczek artykuł. I uwaga, na pierwszej pozycji mamy znaczek, kopiujemy bez problemu i możemy już go ustawić w naszym opisie. Tak jak tutaj wszystko opisałam, to tak bez problemu myślę, że to zrobicie. Widzę, że tu już mamy parę członków, no więc zobaczymy, czy już ktoś tutaj z członków ma ten nasz znaczek.
Jeśli tak, to od razu wysyłam prezenty. Masz, super, więc dam Ci autograf. Kolejna osoba. Znaczek jest, super. To idziemy teraz na profil i damy jakiś prezent z listy życzeń. Co by tu dać, co by tu dać? Może o, albo te leginsy, albo ta koszulka. Może ta koszulka, bardzo fajna jest. Chcę kupić. Super. I zakupione, więc każdy z Was, kto chce dostać ode mnie prezent bądź autograf, to wystarczy mieć w opisie właśnie nasz znaczek, czyli ten taki znaczek artykułu i szy. Dobrze, ostatnio widziałam, że bardzo dużo dostałam od Was prezentów, dlatego już idziemy pootwierać i zaraz zmienimy naszą postać. Tutaj są otrzymane. Dobra, otwieramy prezenty. Dziękuję bardzo. Otworzymy ich parę. O, jakieś włosy, super, naprawdę bardzo Wam za wszystkie prezenty dziękuję. Ogólnie pomyślałam, żeby w MOVIESTARPLANET tworzyć jakieś różne, przeróżne postaci. Co Wy na to? Jeśli byście chcieli, to możemy zrobić przeróżne tutaj jakieś metamorfozy. Dlatego jeśli macie pomysły, to wpiszcie w komentarzu. Ja ostatnio pomyślałam, żeby zrobić Elzę z Krainy Lodu. Więc jeśli Wam się ten pomysł spodoba, to oczywiście napiszcie w komentarzu albo napiszcie inne propozycje na metamorfozy i z pewnością coś takiego zrobię w przyszłym odcinku. Dobrze, przejdziemy jeszcze tutaj do końca, bo zobaczcie, ile tutaj prezentów od Was dostałam. Naprawdę dziękuję za wszystko. Jesteście niesamowici, ale już raczej o tym wiecie. O, jakie super uszka. I zaraz idziemy zmienić naszą postać. Więc jeszcze otworzymy parę tych paczuszek od Was. Ale super sukienka, już mi się podoba. Możemy zrobić też tak, że raz będą metamorfozy, czyli na różne osoby, a raz będziecie mogli stworzyć dla mnie lookbooka i najlepszy lookbook, który dla mnie stworzyliście, bo widziałam, że takie lookbooki dla mnie robicie, z czego naprawdę bardzo, ale to bardzo się cieszę i super. Poczekajcie. Więc tutaj są takie lookbooki. I najlepszy będę wybierać i się w niego ubierać. Widziałam, że dużo z Was dla mnie takie rzeczy tworzyło, dlatego bardzo dziękuję, bo jest to mega miłe. Będę wszystko serduszkować w miarę możliwości, bo naprawdę jest bardzo, ale to bardzo tego dużo. No i takie najlepsze lookbooki, które dla mi się spodobają, to będę po prostu wybierać i nagradzać daną osobę tym, że sobie ten lookbook ubiorę.
Więc tutaj już poserduszkowałam, teraz idziemy się przebrać. Bo dzisiaj myślę, że żadnej metamorfozy na mnie czy na kogoś nie będę robiła. Zrobimy to w kolejnym odcinku z osoby, którą wy wybierzecie, czyli jakaś osoba, która będzie miała najwięcej lajków, to taką ową wybierzemy. Całkiem inną chcę zrobić dzisiaj naszą gwiazdę. Mimo że jest to dziewczyna różowa, dalej wciąż na różowo, to myślałam, żeby właśnie zrobić coś z tą spódniczką, bo ta spódniczka jest dosyć taka właśnie, no podoba mi się, ale widziałam też, o, to też mi się mega podoba, śliczne to jest, więc możemy zrobić dzisiaj coś a la to. W ogóle kupiłam sobie tą czapkę, te włosy ostatnio i też mi się mega podobają, ale zrobimy to i myślę, że damy tą koszulkę, a może tą, może, nie wiem, może zróbmy to, żeby było tak bardziej różowo. I co do butów, to myślę, że te sandałki też są ładne. To myślę, że zostaniemy przy tych. O, nie, bo białe by powinny być. To może zostaniemy przy tych. Tutaj jeszcze zobaczymy, co by tu jej dać. No te kwiatuszki są mega O, a może damy te kocie uszka. Super są. Okulary. <laughs> Albo tak, a to są te same, tylko mają inne. Dobra, to zrobimy te kocie uszka i ten naszyjnik. Nie, nie pasuje ten naszyjnik, a szkoda, bo jest śliczny. I co jeszcze możemy stąd dać? Chyba nic. Chyba wystarczy, myślę. No i akceptujemy postać. No i teraz pomyślałam, że może poodpisuję w końcu na wasze wiadomości, bo troszkę dużo ich dostałam. Tutaj są autografy, dziękuję bardzo za wszystkie autografy. Cześć Szanelka, witam, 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 <laughs> witam. Nie, odpiszemy jeszcze paru osobom. Hej, cześć. <laughs> Hej, jestem z gangu Dzwoneczka i subskrypcji, super. Bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam. Dobrze, jedziemy dalej. Bardzo Ciebie lubię. Co do zapraszania do znajomych, to na razie nikogo nie będę akceptować, ale zrobię coś takiego, że będę dodawać, ale na jakiejś zasadzie, ale to jeszcze muszę pomyśleć, jak to zrobić. Ale na razie stwierdziłam, żeby mi za bardzo tutaj gra się nie lagowała, chyba tak to się odmienia, to właśnie nie będę dodawać do znajomych, ale to się zmieni, kochani, więc nie martwcie się. Zaprosisz do znajomych, tak, bardzo Ciebie lubię, bardzo mi miło, pozdrawiam.
Hej, jestem twoją wielką fanką i bardzo cię lubię oglądać. Jeju, to jest takie urocze i kochane coś takiego czytać. Bardzo dziękuję. I strasznie mi miło. Pozdrawiam. KC Fest. <laughs> Tutaj autografy. Dziękuję za wszelkie autografy. Naprawdę super. Również. Również. Pozdrawiam. Dziękuję. Tak. Hej, Szanelka, kocham cię. KC Fest również. <laughs> Dobrze. Jeszcze komuś tutaj kupiłam ci prezent z listy życzeń. Jak możesz, to please otwórz na filmiku. Właśnie to zrobiłam. Bardzo dziękuję. I pozdrawiam serdecznie. Dobrze. Idziemy zobaczyć jeszcze do naszego pokoju. Do naszego domku, jak to wszystko tutaj wygląda. Czy w ogóle się coś zmieniło. Ojej, ile lovers! Czy jak to tam się nazywa? Ile serduszek. Jestem w szoku, bo ostatnio jak nagrywaliśmy odcinek było chyba 30. Ale tak, zdecydowanie muszę tutaj ten pokój jeszcze zmienić i nad nim troszeczkę posiedzieć. A z pokoju imprez jestem bardzo zadowolona. Taki dziewczęcy, podoba mi się. Nie wiem jak wam, co ostatnio stworzyliśmy razem. I napiszcie w komentarzu, który pokój ma być następny. Czy kuchnia, czy ogród, czy pokój dzienny będziemy remontować i go zmieniać. Ale najpierw może zaczniemy od tych metamorfoz. Dobra. Z racji tego, że tak dużo od was bardzo dostaję prezentów, to jeszcze tutaj powysyłam jakieś prezenty członkom klubu, bo myślę, że członkowie klubu będą mieli, czyli mam nadzieję, że będą mieli znaczek. Nie masz znaczka? To niestety jedziemy, szukamy dalej. O, bardzo fajny profil ten diament. Też go miałam. O, masz znaczek, super. Ale on jest chyba tylko na tydzień, więc troszeczkę mi było szkoda tych diamentów. Lista życzeń. Nie masz nic z listy życzeń? No nie. No to będę musiała ci dać tylko i wyłącznie autograf. Gdzie ty to jesteś? Tutaj. Aha, a jak się tu teraz daje autograf? No dobrze. I damy ci autograf, skoro nic nie masz z listy życzeń. Jeszcze kogoś z klubu tutaj zaczepimy. Może kogoś z początku albo z końca. <laughs> Z końca może. Jessie. Masz, Jessie, znaczek? Super, że masz. Cieszy mnie to bardzo. Czy masz listę życzeń? Jest, jest lista życzeń. Które? Co dajemy, kochani? Czapka, włosy. Podoba mi się bardzo ta czapka, więc myślę, że dam ci tą czapeczkę białą. Więc masz ode mnie prezent.
I jeszcze jednej osobie wyślemy jakiś prezencik. O, widzę, że coś tutaj się na moim profilu zmieniło. Zaraz pójdziemy to odebrać. Jakąś nagrodę albo nie wiem, co to jest. Więc mam nadzieję, że już nie będziecie mieć problemu z tym znaczkiem. Naprawdę, jeśli ktoś będzie miał tą kratkę, to nic się nie stanie, ale chciałabym odróżnić wszystkich nasz klub od tego wszystkiego, od tego właśnie hashtagu, takiego znaczka. Więc chciałam specjalnie zrobić coś innego, a mi się ten znaczek artykułu bardzo podoba i to takie, wiecie, takie S właśnie. Jeszcze oka.pl, masz może znaczek? Jest znaczek, super. To damy Ci Aha, nie mogę. No to więc zobaczymy, czy masz jakąś listę życzeń. Masz super, to co możemy dać, może tą kanapę, bo jest ładna. W sumie fajna, pasowałoby mi coś takiego do pokoju. No nic, pomyślimy. Dobra, to teraz już wszystko z prezentów. Kochani, chciałabym kupić jakiegoś nowego zwierzaczka i nie mam w ogóle pojęcia jakiego. Czy kupić sobie zwierzaczka, czy kupić sobie właśnie takiego stworka. Ale właśnie za diamenty chciałam coś takiego kupić. Coś takiego droższego. I nie mam pojęcia, no. Co by można takiego tutaj złapać fajnego. Ten jest śliczny, ale on mi się tak z zimą kojarzy, nie wiem. Też z tych zwierzątek podoba mi się bardzo ten dinozaur i on by super pasował do naszej postaci, więc myślę, że chyba kupimy sobie tego. A on też jest bardzo drogi. Więc co wy na to? Kupić? Nie kupić? Kupić? No dobra, kupię. Najwyżej. Nieważne. Trzeba działać. Znajdź go w swoim pokoju. Idziemy do naszego pokoiku. Damy go do pokoju imprez. Myślę, że tam będzie fajną taką maskotką naszą. Więc już idziemy do pokoju imprez. Czy się załaduje? Wow, nawet jakoś szybko. I dajemy naszą skrzyneczkę i będzie on sobie tutaj. Otwieramy. Się nie umiem doczekać. Aha, zapisujemy. Jeszcze trzeba zapisać oczywiście. I uwaga, otwieramy naszego małego, kochanego zwierzaczka. Jezu, jaki on jest uroczy, kochany. Dobra, karmimy. Jak go nazwiemy? Właśnie, piszcie w komentarzu pomysł na imię dla naszego zwierzaczka. Bo ja... O, już ma pierwszy level, jak szybciutko. Skoro... Dobra, nie chcę już jeść. Teraz się z nim pobawimy troszeczkę. Tak szybciutko. Okej, i kąpiemy zwierzaczka naszego nowego. Kochany jest. No, nie lubię myć tych zwierzaczków tutaj, bo to tak jakoś nie wiem, czy mi to tak długo zajmuje, <laughs> czy nie. O, super, już jest gotowy. No i teraz zmienimy cię tutaj z naszą panią.
Tam, pięknie. Tak różowo, że aż można nie powiem co robić. Dobrze, co tam nam się na profilu jeszcze zmieniło? Moje MSP. Odbieramy srebrny etap. Aha, bo tutaj jest Boni, że posiadamy Boni. I tu jeszcze towarzyski. Za co towarzyski? A, że podarowałam tyle prezentów z listy życzeń. Dobrze, tu jeszcze mamy jakąś aktywność. Ktoś coś mi się tutaj chyba odwdzięczył albo dał autograf. Tak, dziękuję za autograf, dziękuję za love. <laughs> Super. Jeszcze odpiszemy na jakąś pocztę, lubię odpisywać Wam i to jest mega, mega kochane z Waszej strony, że w ogóle piszecie tutaj do mnie. Cześć Szanella, bardzo lubię Twoje filmiki, dałam też Tobie prezent listy życzeń. Bardzo, ale to bardzo dziękuję. Tutaj przecineczek. Pozdrawiam. KC Fest. Szanella, jesteś moją najukochańszą chyba youtuberką i bardzo proszę przyjmij. Przyjmować no niestety jeszcze nie będę, ale bardzo mi miło i dziękuję. Więc za to, że nie mogę Cię przyjąć, dam Ci jakiś prezent. Pewnie nie masz szy, ale no nie masz szy. No dobra, ale za to będzie jeden wyjątek na odcinku. Damy Ci coś najtańszego stąd, żeby nie było, to czyli to. Tak? Dobrze patrzę? Tak. Dobra, proszę. Ale mam nadzieję, że jeśli oglądasz ten odcinek, zmienisz sobie w opisie, zmienisz sobie opis i dodasz sobie nasz znaczek. Okej, kochani, to by było na tyle z tego filmiku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Co musicie zrobić, albo co bym chciała, żebyście zrobili w komentarzach? Chciałabym, żebyście napisali imię dla naszego nowego, małego, różowego zwierzaczka. Do tego w kolejnym odcinku, jaką pierwszą metamorfozę mam zrobić. No i oczywiście zapraszam Was wszystkich do naszego klubu Loverki Szanelki i pamiętajcie, pamiętajcie o znaczku, żeby dostać ode mnie prezent lub autograf. Myślę, że chyba wszystko Wam przekazałam. Jeśli nie, to pewnie ten, kto słuchał, to wie, ten, kto oglądał, to tym bardziej. No i pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!